O Matce Boga Lourdesa, ze skromnym sercem pełnym wiary, przychodzę do Was w tej chwili bólu i cierpienia. Rozpoznaję, Pani, głębię mojej udręki, zarówno fizycznej, emocjonalnej, jak i duchowej. Czuję ciężar moich obaw, rany, które wydają się nie leczyć, oraz samotność, która towarzyszy mi w ciemniejszych godzinach. To szczerze, że stawiam przed Tobą cały ten ciężar, prosząc o wstawienie i pomoc. Wasza obecność jest balsamem dla zaniepokojonych dusz, a ja płaczę za cud, który przynosi ulgę w moim bólu. Kochająca Matka, znasz każdą łzę, która upada i każdy cichy krzyk, który przypomina wnętrze. W tej dostawie proszę Was, abyście spojrzeli współczująco na moją sytuację, która rozumie moją potrzebę uzdrowienia i przywracania. Pani, wierzę w Twoje wstawiennictwo, wierzę, że Twoje miłosierne oczy zawsze koncentrują się na tych, którzy cierpią. Wierzę, że przez Ciebie mogę dotrzeć do boskiej łaski, za którą tęsknię. Ufam w mocy, którą Bóg Ci dał i wiem, że podnosząc do Ciebie moją prośbę, wkładam zaufanie w ręce tych, którzy mogą przekształcić ból w nadzieję, pustkę w światło. O Matce Boga, nawet w trakcie cierpienia nie chcę zapomnieć o błogosławieństwach, które już otrzymałem. Dlatego dziękuję za każdą chwilę miłości i radości, która oświetlała moje życie, za każdą osobę, która była po mojej stronie, za każdy mały cud, który przypomina mi Twoją stałą obecność. Niech wdzięczność, jaką powstaje z mojego serca, przygotowuje mnie do otrzymania uzdrowienia, którego tak bardzo szukam, i sprawi, że postrzegam Bożą miłość w każdym szczególe mojego istnienia. Oprócz mojej własnej prośby, proszę Pana, nie pamiętam tych, którzy również zanurzają się w bólu. Z taką samą intensywnością, z jaką płaczę o uzdrowienie, proszę Was, abyście byli Twoją ręką nad wszystkimi, którzy cierpią. Niech Twoje wstawiennictwo dotrze do przyjaciół, rodziny, a nawet nieznajomych, którzy napotykają podobne walki. Może mieć nadzieję, że rozprzestrzeniła się i że uzdrowienie przychodzi do każdego z nich, przynosząc odnowienie i pokój. Droga Matko, pośród tego wszystkiego chcę zastanowić się nad nadzieją, która urodzi się w naszych sercach. Wiem, że wiara jest światłem, które oświetla najciemniejsze ścieżki. Czy mogę znaleźć siłę w tej pewności, nawet jeśli okoliczności wydają się nie do pokonania?
Niech każdy krok, który podejmuję w kierunku uzdrowienia, jest również krokiem w kierunku odnowy mojej duszy. Wreszcie proszę o Twoją pomoc, Matkę Bożej, że ten moment cierpienia prowadzi mnie do osobistej transformacji. Niech dzięki moim doświadczeniom wzrośnie duchowo i zbliży mnie do Ciebie i Boga. Niech mój ból nie będzie na próżno, ale stał się świadectwem wiary i przezwyciężenia kierowanego Twoją miłością. Kontynuuję tutaj na modlitwie, przekonany, że Twoje światło zabłysną na mnie i wszystkich, którzy potrzebują Twoich wstawiennictwa. Amen. O Matce Boga Lourdesa, nasza ukochana i słodka wstawiennica, w tej chwili głębokiej potrzeby przychodzę do Ciebie z sercem pełnym bólu i tęsknot. Rozpoznaję powagę mojego cierpienia, które objawia się w każdej chwili mojego życia. Ból fizyczny, który mnie dotyka, emocjonalne rany, które mnie niepokoją i duchowy niepokój wokół mnie to ciężkie belki, które noszę. W ciszy mojej duszy wzywam ulgę, odrobinę uzdrawiania, które może zmienić moją rzeczywistość. Niech każda rozlana łza będzie sama w sobie modlitwą, szczerą prośbą o pomoc, która przypomina Twoje uważne uszy. Droga Matko, z nową wiarą stawiam się przed Tobą, pełne zaufanie do Waszej mocy, aby wstawić się z Ojcem. Wierzę, że dzięki prostemu gestowi Waszej życzliwości uzdrowienie może objawiać się w moim życiu. Niech moja wiara stanie się latarnią morską, oświetlającą ścieżkę mojego powrotu do zdrowia i wskazując na światło pochodzi od Boga. W każdej modlitwie potwierdzam swoje poddanie się i moją nadzieję, ponieważ wiem, że jesteś matką, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Dziękuję, Matkę Lourdesa, za każde błogosławieństwo, które już otrzymałem, nawet w trakcie burzy. Rozumiem, że nawet w bólu istnieje powód do podziękowania. Boża miłość była już obecna w moim życiu na niezliczone sposoby, więc moje serce jest pełne wdzięczności. Niech ta wdzięczność uczyni mnie bardziej otwarciem na uzdrowienie, którego szukam, i że mogę otworzyć oczy, aby zrealizować małe prezenty, które mnie otaczają, nawet w ciemniejszych chwilach. Pytam też ukochaną matkę. Pozwólcie, aby Twoje ręce współczucia są wszystkich cierpiących. Niech moja modlitwa będzie ograniczona do mnie, ale rozwijaj się na przyjaciół, rodzinę, a nawet nieznajomych, którzy podobnie jak ja wołają o ulgę i uzdrowienie. Niech moje wstawiennictwo na ich korzyść będzie odzwierciedleniem Waszej miłości i że razem możemy znaleźć pokój i zdrowie, których tak bardzo chcemy. W trakcie tej podróży bólu odnawiam nadzieję, że pewność, że uzdrowienie może być obecne w mojej istocie, Niech światło wiary oświetla sposoby, które wciąż wydają się niejasne i że w każdym wyzwaniu znajdę okazję głosowanie. Matka Boża wzmacnia moją odwagę, ponieważ wiem, że z Twoją pomocą mogę podnieść się i iść dalej, nawet gdy trudności wydają się niezrównane. I wreszcie proszę, abyś pomógł mi przekształcić to bolesne doświadczenie w osobisty instrument rozwoju. Niech cierpienie, które prowadzę, doprowadzi mnie do podróży siebie, wiedzy i głębszej duchowości. Że szukając uzdrowienia ciała, mogę również znaleźć uzdrowienie duszy, pozwalając temu doświadczeniu przekształcić mnie i zbliżyć do Boga. O Matce Boga Lourdesa, ufam Wam i daję Ci to z pewnością, że w Twojej miłości znajdę pocieszenie i nadzieję. Amen. O Matce Boga Lourdesa, w Waszej świętej obecności przychodzę do Was sercem pełnym bólu i tęsknot. Z głęboką pokorą rozpoznaję rany, które oznaczają moją duszę i ciało. Każda łza, którą rozlałem, każdej nocy bezsenności i każdy cichy krzyk rozpaczy echem w moim umyśle i byt. Ty, który znacie ludzkie cierpienie, rozumiecie głębinę mojej udręki. Wiem, że nie jestem sam w mojej walce, więc płaczę do Ciebie, mojej matki, o ulgę i uzdrowienie. Z nową wiarą przekazałem sobie zaufanie do waszego potężnego wstawiennictwa. Jesteście matką, która towarzyszy nam w najciemniejszych godzinach, tym, który modli się do serc waszego Syna Jezusa. Wierzę, że w Twoim współczuciu leży siła, która może przekształcić mój ból w nadzieję. Niech mój płacz jest nie tylko echem rozpaczy, ale żarliwym suplikacją, które wnika do niebios. Pomóż mi poczuć Twoją kochającą obecność, angażować się w pewność, że uzdrowienie jest możliwe, że każdy dzień jest nową okazją do łaski, aby objawiać się w moim życiu. Droga Matko, nawet w trakcie cierpienia moje serce nie zapomina o błogosławieństwach, które już otrzymałem. Dziękuję za każdy uśmiech, który oświetla mi drogę, każdy gest miłości, który jest mi oferowany na każdą chwilę pokoju, która nawet krótko sprawia, że czuję Twoją ochronę. Wdzięczność pojawia się we mnie jak wiosna, tworząc miejsce dla boskiej miłości, która płynie w moim życiu. Oby nigdy nie stracę z oczu piękna, które wciąż istnieje, nawet gdy wydaje się dominować ból. W mojej modlitwie nie tylko proszę o mnie, ale także o otaczające mnie osoby, za wszystkich, którzy cierpią i wołają o ulgę. Niech moje wstawiennictwo rozciąga się na przyjaciół i rodzinę, którzy stają w obliczu własnych bitew, a nawet obcych, którzy podobnie jak ja pragną cudu. Niech światło waszej dobroci oświetli każdego z nich, że lekarstwo, które błaga mnie do rozmnażania się w ich życiu, przynosząc nadzieję i odnowienie. Matka Miłosierdzia, Chcę też zastanowić się nad nadzieją, która się we mnie przechodzi. W czasach kryzysu moja wiara często waha się, ale płaczę, że Twoja obecność wzmacnia moją pewność siebie w lepszej przyszłości, że widzę poza trudnościami, karmiąc pewność, że z Twoją pomocą możliwa jest transformacja. Niech ciemność nie uniemożliwia mi dostrzegania zbliżającego się światła, przedłużenia, które można zapewnić tylko. I wreszcie, ukochana Matka, proszę, aby to doświadczenie bólu i cierpienia doprowadziło mnie do osobistej transformacji. Czy ja przez każdą próbę rosnąć w mądrości i miłości, ucząc się patrzeć we mnie i szukać prawdziwego uzdrowienia, które wykracza poza fizyczne. Niech moja dusza otworzy się na waszego przewodnika i niech stam się instrumentem waszego pokoju, promieniującą miłością i współczuciem, gdziekolwiek pójdę. Matka Boga Lourdesa, ufam wam moje życie, moje cierpienie i moje pragnienie uzdrowienia. Oby zawsze czuję Twoją miłość do przytulania mnie, nawet w najtrudniejszych momentach. Amen. O Matce Boga Lourdesa, że z waszym delikatnym i współczującym wyglądem witacie każdego z nas w naszej udręce i cierpieniu, przychodzę do was w tej chwili bólu i rozpaczy. Rozpoznaję głębię mojego bólu, czy to fizyczne, emocjonalne, czy duchowe. Czuję ciężar cierpienia, który mi towarzyszy, jako ciężar, który często wydaje się nie do zniesienia. W trakcie tej burzy prób płaczę za Twoją pomoc, za uścisk matki, który przynosi ulgę i wygodę. Matka, ufam Waszym wstawiennictwie. Wierzę z całą moją istotą, że przed Bogiem jesteś potężnym mediatorem, zdolnym do przekształcenia naszego płaczu w błogosławieństwa. Wasza obecność to latarnia morska, która oświetla mi drogę, dlatego przychodzę do Ciebie, błagając o lekarstwo, za które tęsknię. Niech moja wiara wzmacnia się w każdej chwili i czy poczuję siłę Twojej miłości, która mnie angażuje, przynosząc pokój, którego tak bardzo szukam. Dziękuję, mamo, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem w życiu, nawet w bólu. Każda mała łaska jest przypomnieniem Bożej miłości, a nawet w ciemniejszych godzinach rozpoznaję światło, które świeci w moim sercu. Niech może otworzyć moje drzwi, aby otrzymać lekarstwo, które błagam, pozwalając boskiej miłości objawiać się w nieoczekiwany sposób. W tej chwili nie tylko mnie pytam, ale także o otaczające mnie osoby cierpiące w ciszy.
Matko, wyciągam ręce na wstawiennictwo. To nie jest dla przyjaciół, rodziny, a nawet nieznajomych, którzy podobnie jak ja stają w obliczu własnych bitew. Niech każdy z nich poczuje Twoją obecność i doświadczy uzdrowienia, które pochodzi od Boga. Niech współczucie pojawia się w naszych sercach i że razem możemy zjednoczyć się w modlitwie, tworząc sieć miłości i nadziei. Matka Lourdesa, wołam o nadzieję w trakcie rozpaczy. Pomóż mi zobaczyć poza moimi trudnościami, znajdź odnowienie, które pochodzi z wiary. Mogę pamiętać, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, światło uzdrawiania intensywnie świeci, prowadząc mnie na każdym kroku. Może nadzieja stała się filarem w moim życiu, podtrzymując mnie w najtrudniejszych czasach i ożywiając płomień wiary w moje serce. Wreszcie proszę, abyście pomogli mi przekształcić to cierpienie w szansę na rozwój osobisty i duchowy. Niech każda rozlana łza zostanie przekształcona w siłę i mogę przez mój ból stać się instrumentem miłości i współczucia dla innych. Niech moja uzdrawiająca podróż nie tylko fizyczna, ale także wewnętrzna transformacja, w której mogę się odrodzić w wierze i miłości. O kochanie, usłysz moje błaganie i poprowadź mnie na tej ścieżce wiary, miłości i uzdrowienia. Amen. O Matka Boga z Lourdes, w tej chwili głębokiej konieczności i błagania przychodzę do Was z otwartym sercem i pełnym wiary. Rozpoznaję ból i cierpienie, które mnie dotknęły i z pokorą stawiam się przed Tobą, szukając wygody i ulgi. Moja dusza wzywa do Twojego współczującego wyglądu, do Twojej matczynej miłości, która zawsze przyjmuje i leczy. Czuję ciężki ciężar mojego cierpienia, który rozciąga się przez moje ciało, umysł i duch. O kochanie Ty, znasz ból każdego serca, proszę Was, abyś patrzył na mnie miłosierdziem i pomógł mi znaleźć światło w tej ciemności. Matka współczucia, wiem, że Twoje wstawiennictwo z Synem jest potężne i skuteczne. Ufam Waszą miłość i siłę, którą musisz wstawiać dla mnie. Wierzę, że dzięki Tobie mogę osiągnąć uzdrowienie, których tak bardzo potrzebuję. Niech moja wiara stanie się kanałem dla boskiej łaski, która wpadła do mojego życia, przynosząc odnowienie i nadzieję. Pomaga mi pozostać stanowcze, nawet gdy trudności wydają się nie do pokonania, i mieć oczy na światło, które jest Jezusem, naszym Zbawicielem. Dziękuję, Najświętsza Matka, za błogosławieństwa, które już otrzymałem, nawet w czasach bólu. Rozumiem, że nawet w ciemniejszych godzinach miłość Boża objawia się w subtelny sposób, a zatem moje serce przepełnia wdzięczność. Niech ta wdzięczność będzie kotwicą w moim życiu, pozwalając mi otworzyć mnie na uzdrowienie, które już jest na drodze. W tej chwili modliłem się również za wszystkich, którzy cierpią. Matka ze wszystkich, niech Twoje współczucie dotrze do tych, którzy podobnie jak ja napotykają chorobę i dolegliwość. Może mieć nadzieję, że odradza się w ich sercach i że uzdrowienie jest im przyznawane, przynosząc ulgę i pokój. Obyśmy razem zjednoczyli się w wierze i miłości razem, dzieląc siłę, która pochodzi od Boga. O, Matce Lourdesa, proszę Was, abyście zawsze pamiętali o znaczeniu nadziei, nawet gdy wszystko wydaje się zagubione. Czy mogę zobaczyć poza cierpieniem, wglądając w przyszłość radości i zdrowia? Uważam, że z Twoją pomocą można odrodzić się w wierze i odporności, znajdując siłę do przejścia. Niech Twoje światło oświetli mnie, prowadząc mnie w czasach niepewności, i że mogę być żywym świadectwem, że uzdrowienie jest możliwe, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Ukochana Matka, pomóż mi przekształcić moje cierpienie w naukę, ścieżkę duchowego wzrostu. Czy mogę użyć tego bolesnego doświadczenia jako okazji, aby zbliżyć mnie do Boga i zostać lepszą osobą? To pod waszymi wskazówkami mogę nie tylko szukać fizycznego uzdrowienia, ale także wewnętrznego uzdrowienia, które prowadzi mnie do stanu pokoju i pełni. Amen. O Matce Boga Lourdesa, z otwartym i skromnym sercem przychodzę do Ciebie, rozpoznając mój ból i cierpienie. W trakcie tego wiru wyzwań, które dotykają moje ciało, moją duszę i mojego ducha, wołam o Twoje wstawiennictwo. Ty, który znacie głębiny ludzkiego cierpienia, słyszysz mój cichy okrzyk i witając moje błaganie. Kochająca Matka rozpoznaje Cię jako światło, które świeci w najciemniejszych godzinach. W otoczeniu mojej dolegliwości czuję potrzebę w pełni zaufania Twojej mocy, aby wstawiać się przed Bogiem. Moja wiara, choć testowana, pozostaje twarda, ponieważ wiem, że jesteście matką wszystkich z nas wszystkich, zawsze gotowa nas poprowadzić i chronić. Niech moje zaufanie do Twojego wstawiennictwa stanie się reflektorem, które oświetla mnie, nawet gdy ciemność wydaje się nie do zniesienia. Dzięki, droga mamo, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem, nawet te, których nie zdaję sobie sprawy. W trakcie cierpienia pomóż mi otworzyć moje serce, aby rozpoznać Boże dobroć w moim życiu. Niech wdzięczność wiąże się ze mną i wzmocni, pozwalając mi zobaczyć się poza obecnym bólem i dostrzec boską miłość, która podtrzymuje mnie każdego dnia.
W tej chwili nie tylko mnie nie pytam, ale także o wszystkich cierpiących. Matka Kompix. Włączają to moi przyjaciele, rodzina, a nawet nieznajomi, którzy stają w obliczu podobnych bitew. Niech miłość, którą wyrasta z naszych serc, staje się potężną prośbą o uzdrowienie i ulgę dla wszystkich cierpiących. Niech każda modlitwa dołączy do chóru nadziei, podnosząc nasze błaganie do nieba. Matka Nadziei, nawet gdy okoliczności wydają się skazy, pomóż mi przyjąć odnowienie, które pochodzi z wiary. Mogę znaleźć siłę, by uwierzyć, że z Twoją pomocą uzdrawianie jest możliwe.
Może mam nadzieję,
Nadzieję, że odrodzisz się w mojej istocie i czy zobaczę światło na końcu tunelu, nawet jeśli podróż jest długa i trudna. Wreszcie, ukochana Matka, pomóż mi przekształcić to doświadczenie cierpienia w ścieżkę duchowego wzrostu. Niech każda łza rozlała się i każda chwila bólu to narzędzia uczenia się i transformacji. Poprowadź mnie w kierunku życia o większej mądrości i miłości, w której nie tylko szukam fizycznego uzdrowienia, ale także wewnętrznego uzdrowienia, które uczyni mnie pełniejszą i wypełnioną osobą. O, Matko Boga Lourdesa, poddaję się Wam z pewnością, że z Waszą wstawiennictwem każdy krok zbliżył mnie do cudu. Potrzebuję tak bardzo. Amen.